Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Trzy pytania do. Ja nazywam się Ewa Chłopska-Wasielewska, a dzisiaj moim Państwa gościem jest Paweł Łebkowski, prezes Regionalnej Izby Gospodarczej i prezes Socja- Spółdzielni Socjalnej.
Witam serdecznie. Spółdzielni Socjalnej Międzynarodowe Centrum Rozwoju.
Pięknie dziękuję za pomoc. Witamy serdecznie.
Witam.
Skierujemy trzy pytania ukryte w tych kopertach.
To może pierwsze z brzegu.
Będziemy mierzyć czas, dwie minuty, odmierza klepsydra. Pierwsze to prywatne. E, zapytam o dystans do siebie, bo oglądając profil na portalu społecznościowym mam wrażenie, że masz ogromny dystans do siebie. E, czy to pomaga w życiu? Czy nie uważasz, że zajmowane stanowisko wymusza pewien prywatny wizerunek? Czy zupełnie oddzielasz e, prywatny na przykład profil od, od tego, co robisz e, zawodowo?
Czy mam duży dystans do siebie? Tak, mam, choćby i z tego względu, że odkąd pamięcią sięg, sięg, sięgnę wstecz, tak, przeważnie jak wchodziłem na wagę, zawsze, zawsze krzyczała do mnie: zejdź ze mnie, bo się uduszę. Dlatego, dlatego też musiałem złapać pewien dystans. E, ostatnio też byłem na takim bardzo ciekawym spotkaniu, gdzie jedna z osób powiedziała, że bardzo ceni to, że nie zawsze poddaję się wszystkim konwenansom e, i tak dalej. Jak najbardziej tak. E, poczucie humoru przez niektórych przypisywane mi e, po angielsku, tak. E, oddzielam. Oddzielam od tego, co poważne, oddzielam od e, pracy zawodowej. Jak najbardziej tak, no ale też nie dajmy się zbzikować, tak. Prowadzę również firmę szkoleniową, tak. I uważam, że gdybym co dzień chodził pod krawatem, w garniturze i tak dalej, zbudowałbym pewien nie, niepotrzebny dla mnie i dla mojej pracy i dla mojej firmy dystans z osobami, które obsługuję, tak? Dlatego tutaj ten dystans, poczucie humoru jak najbardziej, co również widać tak po, po tatuażach, po fryzurze i tak dalej, po sposobie ubierania się. Ale jeżeli komuś to przeszkadza, ja zdaję sobie sprawę, że no, osoby, które teraz nie, nie mają swoich przeciwników, nie mają hejterów, w ogóle nie istnieją, tak? Są zbyt szare, a robię to nie po to, żeby się wyróżniać, tylko po to, żeby być sobą, zdążyłem.
Idealnie, ja nawet tutaj nie, nie kontrolowałam aż tak bardzo. <laughs> Okej, to przechodzimy do drugiego pytania.
No to na czerwono.
No całkiem naturalnie ta, ta kontrola wyszła, bo nawet jej nie zauważyłam. E, z zaskoczenia. E, jakich działalności zarobkowych i niezarobkowych, w tym e, w pewnym sensie sportowych, podejmowałeś się w, na przestrzeni ostatnich pięciu lat i z jakiej jesteś najbardziej dumny?
Zarobkowych, niezarobkowych, sportowych działalności na przestrzeni ostatnich pięciu lat miałem bardzo dużo, tak, bo oby pięciolatka obejmowałaby również pracę w starostwie przy projekcie Żyjesz dla siebie innych, zadbaj o zdrowie, zakładanie firmy, rozwój firmy, otwarcie własnej fundacji, która pomaga też osobom niepełnosprawnym. Teraz jesteśmy w trakcie realizacji spektaklu z Piotrkiem Szwedesem, Piotrkiem Polkiem. Cały dochód chcemy przeznaczyć na rehabilitację dzieci ze spektrum autyzmu. Tak, czyli ta prze, przestrzał zajęć jest naprawdę duży, jest naprawdę przeogromny. Z czego jestem najbardziej dumny? Z dzieci, rodziny. Tu chyba będzie zaskoczenie, ale w waszą stronę, prawda?
Mhm, w naszą stronę, tak, tak.
Ponieważ nie, nie mierzę swojej pracy jako dumy, sukcesu, z tego względu, że yy, niekoniecznie no, to przekłada się na wymiar finansowy, tak? Natomiast, natomiast robię to, co lubię. Jak ktoś kiedyś powiedział, jak będziesz robił to, co lubisz, nie przepracujesz ani jednego dnia. Tego się trzymam.
Angażujesz, angażujesz się jeszcze, tak mówiłam, prawie sportowo, bo w e, sztuki walki.
Tak, tak, kung fu yy, z różnymi efektami, powiem szczerze, stąd też Kung Fu Panda, tak, bo, bo i tuszą jego przypominam i tak dalej. No ale sport nigdy nie był mi obcy.
Ale organizujesz też wydarzenia, to jest z różnych e, stron.
Tak, organizujemy, organizujemy, organizujemy różne wydarzenia. Dwukrotnie organizowaliśmy w Kutnie ogólnopolskie seminarium. No, troszeczkę, troszeczkę w Kutnie rozsypał się nasz klub, tak? Teraz po prostu jeżdżę na treningi do Warszawy, do Katowic. Robię to, co lubię, także tak jak powiedziałem, nie ma, nie ma znaczenia odległość, tak?
No i gdzie w tym wszystkim, e, powiedz mi, tutaj sport, tu organizacja różnych wydarzeń, tu pomoc charytatywna, fundacja i gdzie w tym wszystkim prezesostwo Regionalnej Izby Gospodarczej?
Też się czasami zastanawiam, gdzie w tym wszystkim prezesostwo, ale przyznam się, że mam genialne osoby w biurze, tak? Przenieśliśmy siedzibę izby, to jest wszystko, ja powiem szczerze, może możliwe, że każdy powie, że przez ten okres, w którym jestem prezesem, nie za dużo się zadziało, tak? No może nie za dużo się zadziało, choćby z tego względu, że izba miała dość spore kłopoty i finansowe, i organizacyjne. Staram się to wszystko odbudować, zmieniliśmy siedzibę, tak?
Mhm.
Co, co dalej? No, jesteśmy w trakcie zwoływania walnego. Poddam się, poddam się weryfikacji przedsiębiorców, jeżeli powiedzą, że nie, mają jak najbardziej do tego prawo, aczkolwiek no, nie będąc w zarządzie Regionalnej Izby Gospodarczej, nie oznacza, że nie mogę działać na jej rzecz.
Pewnie.
Także, także tutaj ja wychodzę z założenia, że pre, prezesem się bywa, a człowiekiem trzeba być zawsze.
I tak zgrabnie przechodzimy do ostatniego pytania.
Po czasie.
E, kategoria zawodowa. No właśnie, jesteś z zawodu prezesem. E, zarówno w Izbie Gospodarczej, jak i spółdzielni. Mm, jak sprawdzasz się w tej roli? E, czym zajmuje się w ogóle spółdzielnia, bo to niektórych może zaciekawić. I czy wolisz prezesować, czy aktywnie działać? Już trochę powiedziałeś na ten temat, a teraz roz.
Tak, no, nawiązując do wcześniejszej wypowiedzi, niekoniecznie z zawodu jestem prezesem, tak? Ktoś kiedyś powiedział, że jestem osobą dość kreatywną i w tym widzę największy, upatruję największą satysfakcję zawodową w stworzeniu czegokolwiek. No a później już z tym funkcjonowaniem niekiedy bywa gorzej, dlatego no, ja wychodzę z założenia, że żeby być mądrym kapitanem i dobrym kapitanem, trzeba mieć fajną drużynę.
Mhm.
Tak? Fajną drużynę, na której mogę polegać. No i wszędzie tam, gdzie pracuję, wszędzie tam, gdzie stykam się zawodowo, staram się zawsze taką drużynę sobie stworzyć, tak? Natomiast czym zajmuje się spółdzielnia socjalna? Przede wszystkim, przede wszystkim prowadzimy niepubliczne przedszkole z niepublicznym żłobkiem. Tak, historia, historia w ogóle e, powstania, powstania i funkcjonowania spółdzielni.
Starczyłoby czasu.
Klepsydra by musiała być troszkę większa, tak? Niebawem też ruszamy z nowym pomysłem. Udało się pozyskać dotację. Będziemy uruchamiać coś, czego w Kutnie nie ma, czyli bar mleczny w formule spółdzielni socjalnej.
Świetnie.
Także będzie można zjeść, przepraszam za wyrażenie, kopytki z masłem, tak?
Za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć.
Powiedzmy, w fajnym wystroju, w miłej atmosferze, niekoniecznie posiadając bardzo gruby portfel, tak? No ale znów spółdzielnia, tak jak i fundacja, tak, mają za zadanie zerować się, bilansować się. To nie są przedsiębiorstwa, które mają przynosić czy zarządowi, a pracuję w spółdzielni nieprzerwanie od dwa tysiące trzynastego roku. Jest to funkcja społeczna i tak naprawdę no, to nie są przedsiębiorstwa, które mają zarabiać. One mają bilansować się. No i przeznaczamy większość środków na zwiększanie zatrudnienia. Tak, taka ciekawostka, zaczynaliśmy na dzień dzisiejszy, zaczynaliśmy w dwa tysiące szesnastym roku pięcioma pracownikami na jedną szesnastą etatu. Dzisiaj mamy jedenastu pełnoetatowych pracowników i nadal będziemy zatrudniać, ponieważ otrzymaliśmy dotację na rozbudowę żłobka, także z czternaściorga dzieci będziemy mogli przyjąć pięćdziesiątkę dziewiątkę.
Mhm.
To też jest znaczna różnica i też przy okazji wzrost zatrudnienia w obu, w obu przedsiębiorstwach. Tak?
Czyli co bardziej, to ostatnia część pytania, prezes, prezesowanie czy działanie?
Działanie.
Działanie, działanie, choćby i z tego względu, że też uważam, że nie jestem jakimś alfą omegą, że zjadłem wszystkie rozumy i na wszystkim się muszę znać, tak?
Zdecydowanie działanie.
Yy, po to, po to mam i fajną drużynę, i ludzi, ludzi, którzy podpowiadają, co, co można zmienić i tak dalej. Potrafię słuchać. To jest chyba ta zaleta bycia dobrym, dobrym kapitanem. Unikam słowa prezes, mimo że na wizytówkach tak jest, tak? Ale to jest, to jest dla mnie takie troszeczkę, trochę takie sztuczne.
Kapitan to ciekawy zamiennik.
Tak, prezes, no okej. Jesteś, masz pomysł, stworzyłeś, zarządzasz, tak? Taki bardziej menadżer, tak? Niż prezes. Prezes dla mnie to stanowisko bardzo apodyktyczne. Menadżer, mam ekipę, burza mózgów, rozmawiamy i na tym to chyba polega, tak? Żeby też stworzyć w pracy atmosferę, gdzie każdy ma tą odpowiedzialność za firmę, mimo że ja figuruję w C I D G U, tak?
Mhm.
To każdy z pracowników ma tą odpowiedzialność, tak. że jeżeli jego zabraknie, zabraknie firmy, tak? Jeżeli on się nie angażuje, firma też nie przynosi takich efektów, żeby można było wyjść do przodu.
I ostatnie e, pytanie, bez mierzenia czasu, już bardzo krótką odpowiedź proszę. E, co lub kogo wysłałbyś w kosmos?
Wszystkich tych, którzy chcieliby zwiedzić wszechświat, tak? Nie jestem jakąś mściwą osobą.
Ach.
Yy, zawiści też we mnie się nie znajdzie, aczkolwiek niektóre wpisy na portalach społecznościowych mogą, mogą pokazywać zupełnie coś innego, ale proszę to, yy, proszę to przede wszystkim w ramach specjalnych własnych przemyśleń i przekonań politycznych, natomiast nie do tego stopnia, tak?
Mhm.
Nie do tego stopnia. Ja lubię ludzi, szanuję ludzi, nawet jeżeli jesteśmy na dwóch różnych krańcach polityki, tak? Przede wszystkim jest się człowiekiem i patrzę na to, a kogo bym chciał wysłać w kosmos, no może i mnie, tak? Chciałbym zobaczyć, jak tam faktycznie, czy może jakieś ufolubki są, tak?
No, ciekawa odpowiedź. Tym pytaniem odpowiedzią bardzo dziękuję za, za udział.
Ja również bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że dzięki temu niektórzy też zmienią o mnie zdanie, tak?
Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek Trzech Pytań do.